Witajcie na moim kanale Mini Antek, a dzisiaj mamy kolejny odcinek z Good Cafe, Great Cafe. Witam, witam, witam i o zdrówko pytam. Dobra, co my tutaj mamy? Mamy dużo kaski, wszystko mamy kupione, więc wiecie, ma i dekoracje. Nie wiem, co następne mam kupić, moi drodzy. Nie wiem, co mam kupić. Dobra. E, po, co to są podłogi? Nie, to jakieś takie rzeczy. Jakieś takie daszki. A z tyłu jakieś takie rzeczy. Taka firanka jest ładna. Gdyby była zielona, nie? Nie. To jest sprawdzić to. To. Dobra, moi drodzy, za zaczynamy dzień, jeśli nie będę cackał. Go. Akurat teraz sobie piję też kawę, więc idealnie. O, no, oczywiście Inkę, nie? Dobra, mamy to. Mm, espresso. Okej. Go. Moi drodzy, nie wiem, co się stało, ale no, nie można nowych rzeczy. Tutaj, więc nie wiem, no nie ma nowych przepisów, w ogóle nic nie ma. Więc nie wiem, co się dzieje. Zobaczę, co, bije, co mi się stanie, jak bije jedenasty poziom. No chyba nic, nie? Espresso, proszę bardzo. Najpierw zaraz zasługuję na własny fanklub. No wiadomo, dobra. Napolitankę, proszę, nie pizzę. Ale mnie ząb boli, moi drodzy. Dobra. Raz, dwa. Raz, dwa, trzy, cztery. Pum, dajemy to. No napolitanka jest, moi drodzy, fajna. Już to mówię milion razy. Wiem. Dobra, mamy to. Ugniatamy. Klikamy. I jak zawsze. I jak zawsze. Stop. Dajemy. Idealnie. Pum, pum, pum. I mamy gotową naszą napolitankę. Dobre. Dobry. Boże, problem. A następna słucham. Właśnie zjadłem pizzę napolitańską. Potrzebuję niebieskie lato, żeby ją przemyć. Jest w ogóle pizza napolitańska? Jakoś nie pamiętam z Good Cafe, z Good Pizza, Good Pizza. Raz, dwa, trzy, cztery. Nie wiem, jakoś tak mi w głowie nie zapadło. Jest pizza napolitans, nie, napolitańska. Ale dajcie znać w komentarzu, która gra jest lepsza. Good Cafe, Great Cafe czy Good Pizza, Great Pizza. Pizza czy kawa? W ogóle napiszcie, co bardziej wolicie, czy pizzę, czy kawę. Ja jestem chyba miłośnikiem pizzy, no bo wiecie, bo napój no to nie ma porównania. Po prostu lubicie, jaką grę lubicie? Mi się tak szczerze powiem wam aktualnie, mam chyba w pizzy siedemdziesiąty piąty dzień, to mam sto ileś i mi się gra lepiej, nie? Oficjalnie ogłaszam to napój najlepszym napojem świata.
No i super. Dwie, dwie neapolitanki. Ua. Robimy raz, dwa. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Ja sobie zawsze tak obliczam. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Pyk. Żeby było wszystko równo. Mi się w ogóle wydaje, moi drodzy, że sobie, ja sobie chyba na razie będę zbierał tą kasę, a później zrobię sobie takie ładne przemeblowanie. To jest po prostu hit. Teraz mi się mój lokal podoba bardzo. Tego, z tego się właśnie cieszę, że mi się akurat podoba, nie? Dobra. Jest jeszcze jedno espresso. Pyk. Dobra, raczej u- ukończymy te zadania. I pyk. Powinno być git. Raz, dwa. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Dobra, pyk i pyk. I kolejna. Mamy dwie neapolitanki. Nieźle, ale zdecydowanie może lepiej. O Boże, o Boże. Psst, dwie neapolitanki były, patrzcie. Nie, właśnie zapisałem, że dwie neapolitanki, żeby ją przemyśleć neapolitańska lat. Musimy zrobić, musimy ją zrobić idealnie. Raz, dwa. Czemu ja czasami mówię jak nieuczesana, czyli w ogóle nienormalnie. Raz, dwa. Raz, dwa, trzy, cztery. Pyk. Dajemy espresso. I tutaj, moi drodzy, dobijamy subskrypcję osiemset do końca kwietnia. Mm-hmm. No, mm, chcę bardzo. Chcę bardzo, dlatego nagrywam te odcinki, bo nie mam pomysłów na odcinki. Na razie, na razie, więc napiszcie w komentarzu. A ja cisnę dalej z robieniem tego. Powinna być idealna. Jest zrobione. Ósma? Ósma? Idealnie, nara. Jeden to zrobiliśmy, więc co? No jeszcze nie mogę nic odebrać, ale trudno. No, cieszę się. Dużo zarobiłem, wam powiem, dużo. Co my tu jeszcze mamy? Mamy wyposażenie. No dobra, musimy niestety ulepszyć to. Musimy to też ulepszyć. Strona poszło do góry. Ale dobra. Młynek, wszystko git. Zaczy... Albo sobie wejdziemy, wam powiem, w dekorację. I sobie sprawdzimy, co bym chciał tak kupić bardzo. Na przykład podłogi może, coś, tak, coś tutaj tak. Może byśmy dywan kupili taki, tylko że to nic praktycznie nie zmienia, nie? W ogóle, a da się w ogóle dać bez dywanu? Nie wiem. Dobra. A może byśmy jakiegoś kwiatka kupili?
No nie wiem. E, stół, nie, nie, nie. No nie, dobra, moi drodzy. Zaczynamy kolejny dzień, tak. Może akurat teraz się coś wydarzy, błagam. Już chyba nie ma nic w newsach, coś czuję. No nie ma. Ale czekajcie, sobie wejdziemy w notebooka. I powinien być coś do zrobienia, nie? Zastanę napolitanka, dobra. Właśnie zapisana napolitanka, na polskie lato, że mam przemyśl. Kolejna neapolitanka, moi drodzy. Oni chcą tyle tych neapolitanek. Raz, dwa. Raz, dwa, trzy, cztery. Mm, mleczko. Co ja tu daję? Pyk. Ja lecę z tym szybko, moi drodzy, ja się z tym nie ciaćkam. Moi drodzy, sorry, że dzisiaj tak późno film, ale... Ale no... Tydzień jestem zabiegany, bo wróciłem ze Włoszech. Przepisać muszę te lekcje. Sprawdziany po, po napisać też. Więc wiecie, no... Nie jest łatwo, ale moim zdaniem było warto. I przynajmniej mieliście fajne vlogi na kanale, których jeszcze nie, nie widzieliście, to możecie sobie obejrzeć. Dobra. Napolitanka to frik, trifecta smaków. Ja cały czas to czytam jako frikerita. Ale nie, raz, dwa, raz, dwa, trzy, cztery. Mm, lejemy. Powinno być gdzieś jutro już jest, moi drodzy, piątek, więc może jutro się pojawi jakiś fajny odcinek. Nie wiem. Ale piszą mi na grupie, co mnie wkurza. Bo powiem wam, że... O, już mi, już mi nie będą wys- wysyłać. Pyk. I pyk, i pyk. Oni nie widzą, że ja teraz chyba nagrywam, nie? No ale, no ale nie widać ich nazw ich z całych. Dobra. Mm, ps, dwie napolitanki, okej. Już dajemy dwie napolitanki. Mhm. Raz, dwa, trzy, cztery. Ra, raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Mm, raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Idealnie, moi drodzy, jak, jak zwykle, jakby, jak zwykle. Jest easy, moi drodzy. Ja już nawet nie wiem, co mam tu mówić. Po prostu to będę robił. I wiecie, możecie sobie też tą aplikację pobrać. Tak. W sumie grę, bo ona jest fajna. Ale wiecie, trzeba na początku przejść te wszystkie ten. Więc jeżeli chcecie sobie ją zainstalować, to lepiej, no, możecie to oglądać, ale są tu spoilery w tym, w tych odcinkach moich. Ale wiecie, jeżeli po prostu chcecie mnie oglądać, no to oglądajcie, nie? Okej. Okay. Jak mam spienić to mleko, jak ja nawet kurde nie muszę go robić, ale teraz je zrobię. Teraz je spienię dwa razy. No sorry, ale muszę, nie? Muszę to zrobić. Teraz zrobimy raz.
Boże. Chwila. Ej, to nie jest idealnie spień mleko. Jeszcze raz. Trudno, gościu, dostaniesz kiedy indziej, ale ja muszę ukończyć te zadania. Muszę ukończyć te zadania, bo... Sorry, ale ja je muszę zrobić. Pyk. I... Raz jest, raz, raz. I dwa. Trudno, będzie zły, no ale wiecie, wiecie. Wiecie, gdzie ja to mam? No wiecie. Dobra. No być idealnie. Pyk. Jest idealnie, mamy to. Wywalamy, wywalamy to, proszę bardzo. I dajemy naszą napolitankę. Tak blisko perfekcji, wielkie brawa. No dziękuję bardzo. Napolitankę proszę, nie pizzę. Boże, kolejna napolitanka. Ile ci ludzie chcą tych napolitanek? Cały czas słyszę słowo napolitanka. Raz, dwa, trzy, cztery. Mm. Dobra, mnie czasami odkleja na tych filmach, ja wiem. Możecie mi napisać w komentarzu: Antek, co ty robisz? No sorry, ja taki jestem. Taki jestem, po prostu taki jestem. Dobra. Dajemy. I... Stop. Nasza napolitanka jest prawie gotowa. I pyk. Proszę bardzo, nigdy nie widziałem. No i masz problem. Jeszcze, jeszcze, jeszcze ma problem, nie? Jeszcze ma problem. Moi drodzy, mamy to. Jakieś zadanie się ukończyły, jak widzę. No, jest tam coś. pięćdziesiąt sześć zarobione, no i easy. Reklama była, moi drodzy, ale co, to było to z dzisiejszego odcinka. Od, odbierzemy sobie jeszcze tutaj za zadania to, bo to i tak w sumie nic nie zmienia, ale przynajmniej dostaliśmy kaskę. Sobie dzisiaj to jeszcze ukończę, moi drodzy, żeby dostać więcej. I co? I się widzimy w następnym odcinku serii. Bye!